Siema, siema, Biegunka Team. Znajdujemy się na tyle okrętu. No i oddalamy się od Lucerny. Płyniemy w następne miejsce. No, życie jest ciężkie, nikt nie mówił, że będzie łatwo. Codziennie nowe wyzwania. Trzeba się przesiadać z okrętu na okręt. Zaraz będziemy wchodzić na kolejkę. Zdobywać nowe piękne miejsce. Tutaj już widać nawet Pilatus. Czy to Pilatus? Nie, nie wiem. Chyba tak. Chyba Pilatus. Nie wiem. Sam skupiałem. Także to pamiętajcie, nie poddajemy się w życiu. Im trudniej, tym będzie nam łatwiej. Kiedy musimy pokonywać takie trudności, przesiadać się z okrętu na okręt, z okrętu na pociąg, z pociągu na, na kolejkę.